Runo leśne daje wiele owoców takich jak jagody, borówki, jeżyny, maliny, jadalne grzyby i zioła, które mogą stanowić skład pysznych potraw. I to właśnie owoce runa leśnego stały się tematem przewodnim trzeciego powiatowego Festiwalu Smaku i Tradycji, w którym wzięło udział 11 kół gospodyń wiejskich.
Pomysł całego festiwalu stworzył się 3 lata temu, tak żeby cofnąć się z daniami, faktycznie wyciągnąć dania naszych babć gdzieś tam schowanych w domowych pieleszach, tak żeby je pokazać, innym, tak, przede wszystkim cofnąć się do tego, że jak się je przygotowywało i żeby pokazać przede wszystkim i zintegrować koła gospodyń wiejskich z naszego terenu, tak żeby było możliwość spotkania się przy pysznym jedzonku. W tym roku partnerem naszym są Lasy Państwowe. Z tego tytułu właśnie tematem dzisiejszego trzeciego festiwalu są potrawy z runa leśnego i dlatego panie musiały przygotować potrawy takie, w których będą grzybki, jagody, borówki, to co będziemy można znaleźć w runie leśnym w naszych lasach.
A pomysłowości paniom z KGW nie brakowało. Wśród przygotowanych dań znalazły się m.in. zupy, bigosy, pasztety, żeberka i krokiety.
Dzisiaj na Festiwal Smaku przyjechałyśmy z zupą grzybową, z grzybów suszonych. Robiłyśmy na zasadzie takiej, że grzyby suszone żeśmy moczyły 12 godzin. Następnego dnia żeśmy gotowały w tej wodzie, w której się moczyły te grzybki. Oddzielnie ugotowałyśmy bulion z marchewki, cebulki podsmażonej, z przyprawami i następnie pomieszałyśmy te grzyby gotowane z zalewą. Do bulionu dodałyśmy i do smaku doprawiłyśmy, oczywiście śmietanką, troszkę jeszcze zagęszczona do smaku i dodatkowo makaron gotowany i dodany do zupy.
Przygotowałyśmy dzisiaj pasztet z dzika z domieszką wieprzowiny, która dodaje smaku. Więcej tłuszczu, bo jak wiadomo, mięso z dzika jest suche i chude dosyć, także wieprzowina była tutaj niezbędna, żeby ten smak był tak bardziej wydobyty. Do tego przygotowałyśmy sos żurawinowy z tegorocznych zbiorów, grzybki marynowane. No, potrzeba dużo czasu, żeby to jednak nabrało tego smaku, bo to nie da się szybko czegoś ugotować, tak? Tak samo sos żurawiny też potrzebuje swojego czasu, żeby to odparowało, żeby to nabrało swojej właściwości. No najwięcej pracy przy pasztecie, tak? Także no, trzeba troszkę poświęcić i serca włożyć w te potrawy, żeby to wszystko wyszło.
Przygotowaliśmy paszteciki z kapustą i grzybami wraz z sosem grzybowo-koperkowym. Jest to potrawa, która wywodzi się z XX wieku. Na początku były najpierw stosowane takie te paszteciki z farszem mięsnym, dopiero później używano farszu grzybowego. Później nasi przodkowie, babcie i kolejne pokolenia zrobiły z tego danie wigilijne. Kapusta z grzybami, później był farsz właśnie do pasztecików. Podawane jest to danie na różnych spotkaniach integracyjnych, na konferencjach, na wigiliach, na jakichś sylwestrach, jakichś przyjęciach. Także tutaj dzisiaj właśnie taką potrawę przygotowaliśmy dla Państwa.
Koło Gospodyń Wiejskich w Zbicznie w grupie Siła przygotowało z runa leśnego, czyli my się skupiłyśmy na grzybach, gdzie głównym rolę w farszu grają grzyby właśnie. I do farszu się daje nie jeden gatunek grzyb, ale wszystkie gatunki, wszystkie, jadalne oczywiście. W 100 gramach grzybów jest do 20 kalorii, także można spokojnie jeść. Grzyby zbieramy dlaczego? Po to, że według przede wszystkim pożywienia, zapachu i smaku. I co jeszcze można powiedzieć? Taka przestroga. Na grzyby do lasu tylko i wyłącznie scyzorykiem. Nie wyrywamy, ścinamy. Wyrywając niszczymy grzybnie, nie ma grzybów.
Nagrodę specjalną kulinarnego festiwalu przyznano Barbarze Kopańskiej za cukiereczki z jagodami. Każde natomiast uczestniczące w festiwalu koło gospodyń wiejskich otrzymało sprzęt AGD.